Ale dostał! Jest to long. Nie wierzę, jak się odpaliłem. Dostał. Elo, elo, z tej strony Gmeł95. Widzimy się w kolejnym odcinku z CS-a. Jest z nami ProRox.
Siema.
Niestety dwóch kolegów odpadło, bo nie chce mi się grać. No to możemy z ProRoxem awansować na wyższy poziom. Jak to miało miejsce wczoraj, czyli odcinki będą za tydzień. Kurwa mać. Pies.
A,
Jest, zeskoczył.
to jest granata.
Jest, bieg, plecy Kuba. A, zabiłeś go, okej. Kotleta strzelił. A to kto to jest? Jakiś, nie wiem. Czekaj. Kto to jest? Polak, nie Polak?
Polak.
Nie wiadomo.
Kurwa.
<laughs> Ale się odwróciłeś akurat. Ale chuj, zero info. Dobra. Trochę eko. Kurwa mać. Ja pierdolę, pies się nie boi. Long tu. On jest głuchy.
Przed.
No.
Ma nie słyszy kroków ten koleś, co zginął. Od nas. Jest. Pierdolę, kurwa. Oni raszują jebani. Nie boją się. Dobra, jeszcze sobie eko zagram.
I poszedł znów.
Ja wiem, ja mi kurwa zasłania też, jak ja strzelam. Brawo! Debil nie mógł go zabić. Pierdolę. <laughs> Plecy macie. Free long. Dwóch albo trzech jest. <laughs> Ja pierdolę, co to ma być? Dobra, mam awkę. A, wszyscy tam poszli, okej. Ja nie wierzę, on tam z nożem poszedł.
Kurde. Uważaj.
Co, plecy mogą być? O kurwa.
Kurde, no co ty robisz?
Mówiłem, eko zagrać i mam awkę. Mówię, może dzięki temu z tym internetem.
Window one.
Jeden mit powiedział.
Mid AWP.
Jeden tu ma awkę.
O, musi tu przyjść. Ja...
Przybliża.
No to czekajcie, ja tu to też czekam na longa. Od respa.
Two mid.
Poszedł na longa.
Słyszę.
One long.
Co? Nic nie dostał. Dostał, kurwa. Idzie. Kuba, plecy masz.
Wiem, wiem.
On dostał w brzuch.
No dobra.
I nic nie dostał niby. Ej chuj, masz awkę czy nie?
A, mogą podnieść. Nie.
No dobra. No ale chociaż postrzelałem. Jeszcze połowa rund. Jeden przebieg. Idzie. Nie wierzę. Long, Kuba.
Wiem.
Minus 33 śmieć. Nie wiem, kurwa.
88.
A, to drugi jest.
No.
Too long.
Oni dwóch tam piją, nie wiedzą, że nawet weszli.
Cost. Słychać ich.
No i nawet nie wiedzą, że mają plecy.
Wiem. Awka jeszcze kurwa skampiony na nich. Może to ugrę.
Plecy.
Mid, mid behind.
Back.
Dobra. To jest ten, co zabraliśmy te 20 parę, tak?
Right.
Czy co? Debil, kurwa. O kurwa, niesamowite.
O, nice. Ale to zrobił.
Фирменная, сука. Russian Strateg.
Kurwa, chciałem raszować. Znowu. Taktyka chujowa, ale dobrze to udało się zrobić. Chuj. Trochę taka panika, ale chuj.
Tam są.
Ja czekam. Flash na longo.
Jeszcze jestem.
Long idzie.
Kurwa, wszedł do środka. Dobra. Dobra. Jak nie wygramy, to przynajmniej remis.
Chcesz MK?
Nie, nie, nie chcę. A, dostałem coś. A nie kupiłem niechcący. A, dobra. Wystarczy.
A ten znowu idzie. We dwóch poszli.
Kurwa. Ale dostał. Dobra.
Kurwa, debil. Myślał, że miał ślepi ten.
Tu będzie szedł, tu będzie szedł, uważaj.
Jest long.
Don't peek long, don't peek long.
O.
Sit down, orange.
Jak sytuacja?
No tam pilnuję, na razie nic nie przeszło. O! Dobra, umarł.
No to long.
Na razie jeszcze pilnuję. Pilnuj, pilnuj tam.
Kurwa, przesunąłem, debil.
Long.
Back, back.
Dobra.
Nice. Kurwa, ja myszką przesunąłem przypadkowo akurat.
Хорош.
Bo ja dużo patrzę na radar, kurwa, niestety. O, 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 o.
No to nie musisz.
Спасибо.
Awka City, Awka Life, przyjacielu.
Let's show them we mean business. I'm throwing a flashbang. I'm throwing smoke. <laughs> Let's burn it all down. Grenade. Molotov. Flashbang. Fire in the hole.
Awka, znaczy ten, long.
Ja nie zrobię plecy.
Kurwa, nad głową.
A, wiedział, że tu jestem.
One low HP.
35 zabrałem.
Good job.
Kurwa, nic nie dostał, ja
To jest. Dobra, jest okej.
Ja zjebałem, kurwa, miałem. Może.
Słabi jesteście, słabiutcy.
No to chodź na mecz.
To teraz nie gramy.
No na was.
No to kup.
Ale ty oglądasz z opóźnieniem.
Ta, ty masz opóźnienie, nie tak jak my na żywo. Masz chyba 10 sekund chyba opóźnienia czy ileś.
No ale... No to chodzi.
Kurwa mać. Dobra, Kuba, trzeba wygrać i ty masz awans.
Możliwe.
O, Koks wchodzi, czyli na mecz?
Może. Mam wodę, więc mogę grać. A kupicie mi CS-a?
Ja cię mogę kupić.
<laughs> Skąd masz pieniądze?
Raz się zarabia, młody.
Mhm.
Nie weszli.
Ja pierdolę.
Fajnie.
O.
Behind.
<laughs> Kleszcze takiego. Dobra, kupuję Tefa i kurwa gram Eko. 5-7.
Oni też będą tu raszować.
Ta. No to lecimy też. Ja muszę hajs pozbierać na razie. Teraz skanują. Aha! Ja nie mam pytań, kurwa, do tych śmieci.
One half HP. Long half HP.
Long ma mało.
Kurde, przesunąłem się w bok myszką.
У одного 50 хп, второй хз. У этого было 50.
Tamtemu zabrałem 35.
No dwóm zabrałeś dużo. Chyba.
Niech sobie broń zmieni.
Teraz ten słuch, bach.
Ech. Kurwa, zjebane słuchawki.
Kotleta! Hej, znowu zamykam.
Kiedy kończycie?
Mamy 5-5.
No, a gramy długą rundę.
To 16 wygranych.
O, no, ale ja.
Jedę z tobą, Kuba. Raszowali. Na pewno. Na pewno. Tak szybko.
Kurde no, nic nie dostał.
Na pewno szybko wycelował. No. Zabił tamtego i we mnie wycelował. Śmieć. Pierdolę. Chociaż remis, kurwa, musimy tu wyciągnąć. Wiesz co, byśmy powinni poczekać, jak oni te granaty zużyją i wtedy my byśmy robili rush.
No, mogło tak by być.
Dobra, ja idę tam na longa, kurwa, napierdolać. Z P90. Tak, już zraszował. Jak coś.
Odsuń się.
Plecy robi?
Dobra.
Nie ma.
Ja pierdzielę, znów 32. Idzie do ciebie. Już go widział, tutaj, po lewej. Po lewej.
Czekaj, czekaj.
Przy trój.
One half HP. Too long. One connector.
Słyszę.
Zrobiłem plecy.
Connector.
Słyszysz? Cofnął się.
Lewo?
Tak.
Long, long.
Kotlet został, zabrał, ja mu zabrałem 32.
Kurwa!
Dobra, wiecie co?
30 sekund.
Kupiłem Prima.
A chciałem ci kupić, ale okej. Ale to ugrałem, co?
Nie będę brał pieniędzy od ciebie. A skrzynki sobie otworzę przynajmniej, bo dużo ich mam.
Ale musisz zapłacić za klucz.
Ja pierdejkam.
Każdy klucz 1, 10, 25 jakoś tak.
10 zł.
To nie są to...
Złoty?
Tak. To nie są darmowe, no co ty?
No.
My za to płaciliśmy z Kubą.
Jesteś chory.
No i czekał aż.
No, sierżant 10
O! Back, back, back. Ale mi wybiegł.
ranga, nie ma rangi. A wygra jeszcze jeden mecz.
I plecy dostanie.
A żebyś miał rangę, musisz wygrać 10 meczy.
A w ogóle ranga w trybie skrzydłowy ulega przedawnieniu z powodu nieaktywności, to jakbym miał kiedyś Prima.
Ale jakbyś... Ale jakbyś...
Muszę wygrać jeszcze jeden mecz i dostanę rangę.
Jak ty 10 musisz mieć wygranych.
Skrzydłowym. Nie, no bo ja już mam jakby dużo zagranych. Jakbym miał kiedyś Prima, to wygląda. W turniejowym jeszcze 4 muszę zagrać. Bo 6 mam zwycięstw już. O co chodzi?
Czyli...
Запрыгни направо, посмотри коннектор.
Kiedyś coś było, że ten, może nie zdążyłem na ten za darmo zdobyć. A miałem jakieś rangi już. Coś.
No nie, ja w ogóle nie kupowałem i mam rangę. Nie wiem, za chwilę się zobaczy.
Mam napisane jeszcze 4 rundy muszę zagrać. 4 gry w turniejowym. Skrzydłowym 1, a w strefie zagrożenia 1.
<laughs> Kuba, ty to widziałeś?
Jeden raz.
Nie, bawiłem się tylko to.
Kurwa, on kurwa uderzył za nim śnieg, kosał, a on kurwa nie wiedział o tym. Potem się skapnął, jak skakał. Dobra, nie możemy tam być. Musimy być wyżej. Plecy!
No, kurwa wiedział, że to jestem. Dobra, jeden został.
Jak cię był ławka?
Ja nie wiem gdzie. Nie wiem, znaczy już go zabił, ale nie wiem, czy ten też nie miał ławki przypadkiem.
Dobra, daj mi ten. Na słuch trzeba.
No co zagram skrzydłowego. Ile trwają skrzydłowe? Długo pewnie.
Cafe.
<laughs> O, ledwie, ledwie.
Ty, ale mnie też nie słyszał. I to, że flash był. Kurwa, dobrze mi idzie. No moi drodzy, coś tu wychodzi póki co. Ale trzeba wygrać.
Dobra, napiszcie mi jak ten skończycie i zapomnę.
Dwie rundy zostały.
Aha. No nie dam.
Kurwa! Plecy.
Ja już od 10 stopnia.
Ale wszedł, kurde. Oj, zabili wszystkich. Już miał ich na widoku w sumie. Jeżeli zajdziesz ich od korytarza długiego.
Idę
Okej.
Konektor.
Jeszcze jeden powinien być. A nie.
One paper.
Albo zaszedł.
Mam taki zjebany słuchawki.
Chyba coś słyszałem.
Long, long.
Tak, po lewej.
50 sekund.
Short one.
12 sekund. Podnieś, podnieś. Ale co zrobiłeś.
No bo ja widziałem, jak on do mnie strzelał, nie trafił. Ale ja chciałem tego podnosić, ale kurwa mówię, chuj, ryzykuję, bo bym dostał w pizdę.
O, teraz co zrobiłeś.
O kurwa, ale mi serce ten bije. Chcesz ci kupić?
Mam wszystko.
Dobra, ja też. Ostatnia runda, moi drodzy. Nie wierzę, mecz życia, kurwa.
Mogą plecy być, jak coś.
Kurwa i... Kurde.
Był tam?
Jeszcze. Nie, nie. Kurde.
Ja pierdolę, był tutaj jebany debil. One long.
One long.
Left, left. Ale ja zjebałem.
E!
Paper was
To pytam gdzie...
Maybe half HP.
A, tam był, tak? Co?
Nie wiem, nie wiem. Szczerze. Ale na to wychodzi.
Conference.
confident.
On chyba przeładowywał. Kuchni.
Dobra, on cię osłania jak coś. Uciekaj tędy, ja patrzę na tamtego. Miejcie tam na longu po lewej. Idź, kurwa, w prawo.
Let's go.
<laughs> Nice.
Nice, nice, nice.
Dostałem.
Widzicie, moi drodzy, i to się nazywa uczciwość. Ciężki mecz. Drugie miejsce, walka o pierwsze. 4 MVP, co tu się wydarzyło? No cóż, piękny odcinek, ProRox ma awans. Widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się i elo.